osiemnaście lat. To jak osiemnaście lat to jakaś forma dojrzałości, matura. Od dziesięciu lat właściwie pracujemy w kameralnych przestrzeniach, penetrujemy te relacje bardzo bliską, aktor-widz. I to przede wszystkim raz to ciekawość. Jak, czy ten nasz język, który był wygenerowany w kameralnej przestrzeni, może w jakiś sposób przetransformować się na, na dużą salę. Ponadto od pewnego czasu no, jakby już pojawił się głód spotkania się z nowymi osobami w pracy lub też jakby zebranie większej ekipy, która mogłaby zrealizować wspólnie przedstawienie. I stąd ten, ta mieszanka starego Dada, czyli Anka Steller, Radek Hewelt, Kasia Chmielewska i ja, Tatiana Kamieniecka, która debiutowała u nas w tamtym roku, plus trzy osoby, które do tej pory nie pracowały z nami. Iza Chlewińska była w projekcie Przedpołudnie przed Zmierzchem w Łodzi. Ale Dawid Lorenc, którego znam od dziesięciu lat, wyedukowany w, w Europie i występujący w Europie tancerz, plus Dominika Knapik, która prowadzi swoją własną jakby artystyczną linię z zespołem Harakiri Farmers. Jakiś czas temu zostało mi zaproponowane zrealizowanie Święta Wiosny dla, na potrzeby festiwalu Wiosny w Poznaniu. Kiedy do, o tym usłyszałem, wyobraziłem sobie przedstawienie na dużą grupę osób. Miałem pierwsze obrazy z klaunami na scenie. Okazało się, że chodzi o solową historię. I ta solowa to już mi się mniej podobała i się z tego wycofałem, ale temat pozostał i... I, te, i, i ten zaczyn z kiedyś gdzieś tam świdrował w mózgu i co tu począć z tym mitycznym tematem. I się to połączyło. Urodziny, zaproszenie Festiwalu Wiosny, który jest koproducentem tego spektaklu, do dotknięcie czegoś, co jest jednym z takich mitów założycielskich tańca. Um, I to wszystko razem. Te osiem osób, urodziny, Le Sacre składa się w to, Le Sacre du Printemps składa się w to nasze przedstawienie o tytule Le Sacre. Gdzieś po części to celebrowanie lat istnienia teatru takiego jak nasz jest, jest swoistym takim odmierzaniem cudów. A za każdym razem to jest też takie zamyślenie, dobrze, no to w dziewięćdziesiątym drugim roku ludzie weszli na salę, na przełomie dziewiątego i trzeciego powstawały pierwsze spektakle i to jest takie celebrowanie lat pracy. Czego ja sobie życzę? Um, życzę sobie trochę odpoczynku, a łagodniejszych rytmów pracy, może trochę bardziej komfortowych warunków do pracy Może życzę sobie ciekawych spotkań artystycznych z kolejnymi choreografami, reżyserami, tancerzami. To tak personalnie, a dla teatru? Teatr Dada nigdy nie miał planu żadnego. I tak istniał bez planu od początku. Skoro się udało przez osiemnaście lat nie mieć planów, to, to po co mieć jakieś kolejne plany i wyobrażenia o tym, co będzie się dało, działo dalej. No, może to właśnie ten brak wyobrażeń daje jakąś formę takiej tajemniczej żywotności temu, temu tworowi.